Zaczęłam czynić cuda w swoim życiu, jak zaczęłam odkrywać wymiar światła, że tutaj naprawdę możemy żyć, tak jak poprzedni przedmówca, chyba to Bartek miał na imię? Tak, gdzie na samym końcu właśnie pięknie powiedział, że kiedy jesteś w tej częstotliwości, ja to nazywam w częstotliwości obecności <clears throat> Stwórcy, to po prostu tak naprawdę siedzisz wygodnie jak na pięknym tronie i cała rzeczywistość dzieje się sama. I ty nie musisz niczego planować, się nad niczym zastanawiać, w ogóle jakie masz marzenia, bo to ego, umysł się nad tymi rzeczami zastanawia, a w tej częstotliwości światła po prostu przychodzi, przychodzą natchnienia, przychodzą pomysły, to się dzieje samo, że ty po prostu wiesz, gdzie masz iść, co masz zrobić, jak masz zrobić. I rzeczywistość płynie, po prostu płynie, a ty zaczynasz zauważać, że żyjesz w coraz piękniejszym wymiarze, który po prostu jest dobry i w którym o nic się nie musisz martwić i zaczynasz widzieć w nim swoje własne ego, które próbuje ci jako ta stara wersja twojej istoty, próbuje ci gdzieś tam jeszcze sabotować, coś kombinować, ale różnica jest ogromna. Masz, jesteś przestrzenna i masz bardzo duży dystans już do swojego ego, które już nie ma mocy nad tobą. I zaczynasz umieć panować wtedy właśnie nad własną energią. Oczywiście, że ja nie jestem jeszcze też doskonała, ja też jestem w procesie. Ja mam po prostu dużo już takich doświadczeń i w związku z tym wiem to, co wiem, bo moje, moje życie jest tego świadectwem. Ja po prostu przeżyłam. To nie jest, to nie jest wiedza wyczytana, wyuczona i powielana, tylko to jest wiedza doświadczona. Dlatego właśnie Jezus y, pięknie to mówił zawsze, on był mistrzem metafory i dlatego mówił po owocach, po owocach poznawaj, czyli to czuje się. Więc jeżeli jeszcze potrzebujecie, bo to jest normalne, że potrzebujemy wsparcia, dlatego że no, ciemna dupa jest jeszcze i dopóki ona jest jeszcze na tej planecie się manifestuje, dopóty musimy wkładać wysiłek codziennie, żeby się do tego światła dostrajać, czyli przesuwać swoją świadomość i to trochę boli. To trochę boli, bo, bo ego jako energia, jako niska częstotliwość trzyma nas w dole. Więc chodzi o to, że ten trening musimy przechodzić, żeby wytrenować własne mistrzostwo i coraz stabilniej świecić. I w momencie, kiedy zaczynamy do tego dochodzić, to y, po prostu moc ciemności przestaje mieć nad tobą władzę i w związku z tym matryca ludzkości, w której ty aktywnie uczestniczysz, mimo że mierzalnie na zewnątrz tego nie widzisz, ale na poziomie kwantowym jest to ogromna praca, którą wykonujemy, Więc ten wysiłek, jeszcze dodam, że ten wysiłek będzie dopóty, dopóki ciemność całkowicie nie zniknie z planety. Ona się będzie cały czas wycofywać. To, co mówiłam ostatnio na Harmonii Kosmosu, że światło bardzo mocno napiera i przestrzeń między planetą jako fizyczną przestrzenią, a matrycą światła, ta przestrzeń jako ta znana nam rzeczywistość codzienna, jako system ogólnie mówiąc, tu się coraz bardziej zagęszcza. Na zewnątrz są tylko pozory. Pozory, które się wydają, że nam mówią, że, że te istoty się bardzo dobrze mają, że ich plan się realizuje i tak dalej. Jest to nieprawda. Słuchajcie, tam jest tyle kombinacji, jak nam odebrać tą świadomość. Scenariuszy, wymyślania, tak? Kolejnych wersji ciemnej strony, jak tutaj nas wystraszyć i zaniżyć. Także naprawdę oni mają tam tak ciężką energię w świecie polityki, w świecie medycyny oficjalnej, w świecie ekonomii, we wszystkich dziedzinach życia, które znamy. Jest tak gęsta energia, ona się tak coraz bardziej zagęszcza, że ci ludzie, którzy jeszcze uczestniczą w tej grze, bardzo, ale to bardzo się czują niedobrze. Ich ciała są coraz bardziej zmęczone i jest taki moment, kiedy oni przekroczą tą linię demarkacyjną, że po prostu zaczną odchodzić, bo planeta po prostu nie przyzwala już na taki gatunek cywilizacji, żebyśmy emitowali konkurencję, rywalizację, oderwanie od źródła. Tutaj ma być tylko częstotliwość miłości. Tak planeta ustanowiła i ona bardzo szybko zmierza do tego światła. To, co jeszcze mogę powiedzieć, że właśnie jak już jestem przy planecie, to bardzo ważne jest, żeby wychodzić już z wszelkich form rytuałów, bo słuchajcie, to są protezy, wszystko to są protezy. W tej nowej rzeczywistości nie ma takich rzeczy. Po prostu nie ma. Dlatego, że ty tutaj wibrujesz światłem, w którym jesteś Bogiem i w którym tworzysz. I po prostu magia dzieje się wokół ciebie bez czynienia, bez żadnych substytutów zewnętrznych. To nie znaczy, że my mamy teraz wszystko odłożyć. Nie, nie o to chodzi. Tylko miejmy zawsze wyższą świadomość, a nie z tej protezy nie róbmy, nie, nie stwarzajmy nadal kult Boga w sobie. Rozumiecie? Dlatego, że Stwórca, którym ty jesteś wewnątrz w swoim sercu, jest zawsze czymś więcej. I bardzo łatwo można zejść z drogi serca i z drogi światła, spaść właśnie poprzez e, utożsamianie się z narzędziem, z którym pracujesz. Więc bardzo ważne jest, żeby oddawać wszystko światłu i żeby to światło przez ciebie pracowało, a z czasem zaczniesz zauważać, że ty zaczynasz pomagać ludziom uzdrawiać sercem. I to jest ten cel, do którego zmierzamy. I tego ludzie tak naprawdę potrzebują, bo oni chcą poczuć miłość. I ty tą miłością będziesz emanować, kiedy wpuścisz obecność Stwórcy do swojego serca.
Więc to są właśnie te cuda i tak właśnie uzdrawiał Jezus swoją obecnością. Oczywiście On nie uzdrawiał każde serce, dlatego że On widział ludzkie serca i wiedział, gdzie jest gotowość, gdzie jest pokora, gdzie jest otwartość, żeby przyjąć tą piękną łaskę, bo to jest święta energia, ta obecność. Więc to wszystko jest przed nami, dlatego na pierwszym miejscu źródło, z którego pochodzisz, czyli kochająca, świetlista obecność, która żyje w twoim sercu. Jeżeli z taką hierarchią żyjemy każdy dzień, to zaczynasz żyć w wolności, dlatego że światło zacznie cię odrywać od wszelkich struktur uwikłania, w których do tej pory funkcjonowaliśmy jako ten matrix, ta rzeczywistość, czyli od całej tradycji, która jest wielkim egregorem, który nas zniewolił. Sami na pewno widzicie, jak te różne święta, które obchodzimy, jakie one stały się chore. Tam w ogóle nie ma duchowości. Wszędzie jest konsumpcja, materializm, czyli no materia, która zdominowała ducha. I to wszystko jest takie puste. A tak naprawdę chodziło w nich o czczenie i wielbienie źródła życia. I to, co właśnie jeszcze... Aha, bo tutaj jeszcze dokończę. Będzie cię uwalniać od twojej historii światło, czyli od tego, jaka byłaś, kim byłeś. I w to miejsce, w to miejsce zacznie wchodzić światło, które da ci wolność. Czyli co to znaczy? To znaczy, że zawsze i wszędzie i w każdych warunkach będziesz szczęśliwa. I to jest to, czego nasze ludzkie ego i umysł pojąć nie potrafi. A szczęście to jest wibracja Boga. To jest obecność światła, to jest miłość, która daje wolność, bo miłość jest wolnością od lęku. Więc ego to jest lęk, ono przykleja się do formy. Światło jest poza formą i światło bawi się we formę, przyjmując różne formy, żeby przeżywać kolejne i kolejne przygody jako doświadczenia. Więc kiedy wpuścisz obecność Stwórcy w swoje serce, staniesz się wolna i to właśnie mówił Jezus, kiedy poznasz prawdę, bo ta prawda to jest coś, co nie ma żadnej informacji, żadnej myśli na swój i inny temat. To jest po prostu stan bez początku, bez końca, bez czasu. To jest po prostu coś, co jest i coś, co kocha. I wtedy umysł zaczyna tej świadomości, tej obecności służyć jako tylko narzędzie do kreowania formy, którą Bóg w tobie ustanawia, że chce poprzez twoją duszę przeżywać jako kolejne doświadczenia. Więc bardzo się opłaca poddać temu przywództwu, dlatego że wtedy twoje życie nabiera magii, jako przygoda. Nie wiem, co będzie, ale w sercu czuję takie podniecenie, ekstazę i radość i w tej właśnie wibracji wiem, że będzie dobrze.
I oczekuje, i ten stan oczekiwania to jest częstotliwość, którą Bóg w tobie tworzy rzeczywistość. I ten stan oczekiwania powoduje, że emitujesz energię życia, która z ciebie w twoim sercu odżywia formę jako zamysł, który Stwórca w ciebie wpuści jako pomysł, natchnienie, marzenie, pragnienie, do którego cię będzie popychać, żeby podążać, bo chce Stwórca jako miłość, chce się wyrażać poprzez formę do zewnętrznej rzeczywistości jako iluzji, którą przeżywa, żeby poznawać samego siebie poprzez różne formy, poprzez różne odniesienia, poprzez różne pryzmaty, relacje i po prostu się sobą zachwycać. Więc teraz wchodzimy do rzeczywistości, która już nie będzie oparta na lęku, a na zachwycie. I właśnie tutaj też chciałabym coś powiedzieć więcej, że to jest rzeczywistość, w której istoty, które wibrują w świetle, one mają, robią jedną, jedyną rzecz, która jest najważniejszym priorytetem ich istnienia, bo tutaj nawet nie można powiedzieć o codzienności, dlatego że tu czasu nie ma. Jest to wielbienie źródła stworzenia, czyli cały czas stan emisji energii, wibracji w sobie, która jest zakochaniem w Stwórcy i zogniskowanie, zogniskowaniem jedynie na nim. I to jest, to jest to, czego nie potrafimy pojąć z tej starej matrycy umysłem. Jak to? Bo co powie ego? No przecież to jest jakaś totalne zniewolenie. To ja nie mam w ogóle swojej woli, to ja nie mogę pomyśleć o niczym innym, zrobić to, zrobić tamto. Nie, to nie tak działa. Właśnie wtedy dopiero masz wolność, bo nie jesteś opanowany przez swój własny umysł, który cię cały czas okupuje i tworzy każdego dnia ponad pięćdziesiąt tysięcy myśli, które są z reguły destruktywne i odziera cię z energii. To nie jest naturalny stan życia. W nowym wymiarze ty nie myślisz. Życie po prostu się dzieje i przez ciebie przepływa. I przepływają takie doświadczenia, które Bóg w tobie ustanawia, że chce przeżyć. A jakie on chce przeżyć doświadczenia? Doświadczenia, które są przede wszystkim wzniosłe, piękne, zachwycające. W tym wymiarze artyzm, sztuka to jest, jest na pierwszym miejscu. I we wszystkim, kiedy patrzysz w oblicze Boga, a w oblicze Boga jest w sercu, które jest spokojne, kochające, a w umyśle jest przestrzeń, która jest przestronnym światłem i wtedy jesteś wolna i patrzysz w święte oblicze Stwórcy, który nie ma żadnej formy. I wtedy przeżywasz rzeczywistość jak małe dziecko. I to jest właśnie ten wymiar, gdzie się nie przywiązujesz do niczego, bo się niczego nie boisz. I bierzesz kolejną zabawkę, się nią zachwycasz i w ogóle nie myślisz o przyszłości. Dosłownie tak jak małe dzieci. Dlatego Jezus powiedział, że Jeżeli, jeżeli nie staniecie się jak te dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Bo dzieci, wiemy, żyją poza iluzją czasu. One żyją totalnie w tu i teraz, dlatego są szczęśliwe. Oczywiście nie zawsze, bo tutaj w tej matrycy też na nich wpływają różne czynniki zewnętrzne, które odbierają im światło. Dzieci mają bardzo dużo energii fotonowej, właśnie światła w swojej aurze. Więc to jest wymiar, w którym trzeba się poddać. Nic nie wiem i wyrzucić wszystko, cały system przekonań, czyli wszystko to, co do tej pory wierzyłam, co wiedziałam, to nie jest łatwe, dlatego że jesteśmy do tego mocno przyklejeni, utożsamieni. Ale to jest właśnie ten trening, który musimy codziennie robić, żeby wejść w cudo umysłowość.
Dlatego,
Osadzanie się tylko na przestrzeni serca i światła jest jedyną, i mówię to z całą odpowiedzialnością, kochani, jest jedyną ścieżką, żeby odzyskać wolność i zakotwiczyć się w nowej ziemi. Tutaj, w tej rzeczywistości, to jest droga serca, czyli uwielbienie źródła stworzenia. I to jest konkretna, mierzalna energia, która jest zakochana w Bogu i ona przez ciebie chce przepływać. I ty przy okazji korzystasz z tego jako niesamowitą ekstazę życia, zakochania się we wszystkim, czego dotykasz, co jesz, na co patrzysz, bo wszędzie widzisz Boga. Po prostu wszędzie widzisz Boga. I to jest stan, stan transcendencji, o której mówią często mistycy różni, że przekraczasz wszystkich myśli, które tworzą częstotliwość w twoim sercu, tworzą uczucia i przez pryzmat których patrzyłaś na rzeczywistość i dlatego ona była taka niefajna, czyli filtr, filtr w naszej percepcji.
czyli iluzję.
I ten filtr teraz jest rozpuszczany. Więc ta rzeczywistość jest po prostu wzniosła, czyli taka, jakbyś codziennie przeżywała od nowa święto, na które czekasz. Uwielbienie. I z czasem to uwielbienie, które przychodzi właśnie jako światło, które coraz więcej w ciebie wchodzi i oczyszcza twoje serce, a wtedy, kiedy się serce oczyszcza, ciało się oczyszcza, twoje życie się oczyszcza, wszystko się dzieje po prostu samo. Tylko dlatego, że stajesz się czystym naczyniem dla obecności Stwórcy, który w ciebie wchodzi i w miłości i z miłością, w jedności z tobą zaczyna żyć poprzez ciebie, żeby ci pokazać, jaki jest piękny i jednocześnie jaka jesteś ty piękna, czyli Stwórca i stworzenie stają się jednym. Stąd te właśnie słowa Jezusa: ja i mój Ojciec jedno jesteśmy. I on na okrągło z uporem maniaka cały czas tylko mówił o nim, bo zrozumiał i wiedział, bo przeżył, że kiedy osadza uwagę nad czymkolwiek innym, czy na kimkolwiek innym, to traci energię, traci światło. A jeżeli patrzy tylko w oblicze Stwórcy, właśnie tym okiem, które jest jedno w naszym sercu, jest niedualne i patrzy tylko poprzez serce na Stwórcę, To wtedy ta łaska i moc do niego spływała i dlatego czynił cuda, dlatego materializował w ręku. I to jest fizyka, której my jeszcze nie znamy. I to się wszystko przed nami będzie otwierać, a będzie się otwierać przed tobą tylko i wyłącznie w wyniku absorbowania światła. Jeżeli się na to światło zamykasz jako poddanie, nic nie wiem, twoja wola niech się dzieje, wtedy dopiero robisz skok kwantowy i twoje ego łamie swoją strukturę i cię wpuszcza do innej rzeczywistości. I wtedy w obecności Stwórcy, Stwórcy twoja, czyli twoja wyższa jaźń zaczyna cię prowadzić i zaczyna cię uczyć, jak materializować, jak manifestować energię w materii i tworzyć cuda. To, co dzisiaj fizycy coraz bardziej zaczynają odkrywać, że to świadomość wpływa na energię i na materię. Więc to, kochani, wszystko przed nami. Więc światło nas prowadzi w kierunku, żeby się totalnie oderwać od systemu. Totalnie być od niego niezależna. I to jest to, co my mamy w ten świat wnieść. I to jest ta wolność. Bo teraz sobie wyobraźmy, że kiedy my będziemy materializować z własnego pola energetycznego, a o tym mówią fizycy. O tym mówią fizycy, że my pływamy w oceanie energii fotonowej, która cały czas niesie ogrom potencjałów, po które możemy sięgnąć. Tylko mamy pozamykane pola jako świadomość i nie potrafimy po to sięgać. Więc kiedy jesteś w obecności Boga, On właśnie cię tego boisz się niczego, bo światło w tobie ci da wszystko, o co poprosisz.
Nie, nie czy?
Tylko musisz je czuć, musisz je przez siebie przepuszczać. I ta wolność jest nam dawana odgórnie i nam się należy jak psu micha. Tylko podnieś swoją świadomość i żeby do tego się dostroić, do tej rzeczywistości, to musisz porzucić ten świat, nie możesz mu dawać uwagi. On musi zniknąć jako wibracja z twojej aury, z twojego pola. I dopiero wtedy twoje pole zaczyna podnosić wibracje, zaczynasz czuć obecność miłości, że to pole cię kocha i zaczyna dla ciebie pracować. I zaczynasz kreować jak artysta w swoim własnym warsztacie alchemii, w swoim sercu i zaczynasz tworzyć to, co ustanawiasz. A tak naprawdę co ustanawia źródło w tobie, bo ono widzi szerzej, widzi więcej i wie, co jest dla ciebie najlepsze i najpiękniejsze. Jeżeli Stwórca stanie się twoim szefem, daje z najwyższej półki. Daje ci rzeczy, których w najśmielszych marzeniach nie byłabyś w stanie sobie wyobrazić. I tak się stało ze mną. Oczywiście ja wiem, że on ma jeszcze więcej. Jestem bardzo tym podniecona. Także nie przywiązuję się w ogóle do ludzi, do miejsca, gdzie mieszkam. Nie przywiązuję się do niczego. Ja przywiązuję się do Boga. I On prowadzi i daje coraz piękniejsze rzeczy. I między innymi właśnie w taki sposób się zmieniło moje życie.
I wtedy zrozumiałam, że ja naprawdę nic nie wiem. To, co ja przeczytałam, to jest pikuś, to jest w ogóle nieważne, to tylko mi rozbudowało moje duchowe ego. Myślenie, myślenie o Stwórcy, o źródle. A słuchajcie, myślenie o źródle, wierzenie w źródło, to jest prawie żaden stopień, bo tu chodzi o czucie źródła, a nie myślenie o nim. I to musimy zrozumieć, że to jest przejście, my mamy przejść na drugą stronę zasłony, my mamy źródło przepuszczać przez siebie, a nie o nim ciągle czytać, chcieć coś wiedzieć, bo to jest pułapka ego, które ciągle nas wyrzuca na zewnątrz i szuka protez. Tym się zainteresuj, tamtym się zainteresuj i ego się tym karmi i chwilowo się czujesz dobrze, ale kiedy przestaniesz to robić i wchodzisz w normalną, szarą prozę życia, nie dajesz sobie rady. Bo ta magia, która była chwilowa, a była chwilowa, bo, bo była tylko mentalna, nie było cię w sercu, dalej nie czujesz, dalej nie jesteś zakotwiczona w tej obecności, więc tej, tego światła nie jesteś w stanie utrzymać. Energia mentalna, to co dzisiaj też mówią naukowcy, energia naszego pola mózgu jest malutka w porównaniu do utrzymywanie światła jest największym dla nas wyzwaniem.
I to ucz serca.
Nie tylko wiedzenie o nim i czytanie, ale utrzymywanie. Pada deszcz, czym się wydaje? No przykro mi, że, że tak, to może jakieś ten karimaty na siebie czy coś, czy... ale to jest taki przyjemny deszczyk. Dobrze, za chwilę przejdziemy do, do, do medytacji, do pracy nad, nad ciałem i, i, i w polu serca, żeby prowadziło, ale jeszcze powiem o jedną rzecz o Matce Ziemi, bo to jest teraz bardzo ważna dla nas energia i lekcja, którą mamy zdać, żeby zakotwiczyć swoje ciała w energii Ziemi. Nie poprzez rytuały zewnętrzne, bo to jest tylko proteza, która cię wyrzuca na zewnątrz, ale chodzi o to, żeby tą energię nauczyć się przepuszczać przez swoje ciało i w niej się nauczyć balansować i żyć. A kochani, energia Ziemi jest alkaliczna, jest minusowa. O tym też mówią naukowcy. Jest udowodnione, że minus uzdrawia wszystkie choroby. To jest cudowna technologia, którą posiada twoje ciało.
Więc to wszystko
To jest piękne wtedy, kiedy się poddasz i pozwolisz, żeby to twoja wyższa jaźń cię prowadziła i ona ci pokaże piękne krainy wewnątrz ciebie, w twoim ciele, jako piękne energie, które będziesz przeżywać. Słuchajcie, może się pochowajcie też, jak ktoś potrzebuje pod daszek, ale jak wam to nie przeszkadza, to okej. Więc to jest dzisiaj podstawą, że żeby ściągnąć matrycę ludzkości jako rzeczywistość, która się przebudza i żeby ją zakotwiczyć na planecie Ziemi jako dziejąca się nowa rzeczywistość, nowa Ziemia, jako pole wibracji, mam nadzieję, że to rozumiecie, to my to musimy przepuścić przez swoje ciała.
Czyli żyć z ziemią w zgodzie, w jedności, nie robienie czegoś z nimi, bo to jest ego i sobie tylko wyrządzasz krzywdę.
Nie oczyści.
Na poziomie kwantowym wiecie, co, jak to działa, kiedy robimy coś poprzez jakąś metodologię czy technikę? Bo to nie jest prowadzenie, że ty prowadź, tylko ja coś z siebie uczynię. Rozumiecie tą różnicę? Jest to inna częstotliwość. I wtedy na poziomie kwantowym to wygląda tak, jak obserwuję, że problem, który chcesz się pozbyć jako ego, jako człowiek, jest spychany głębiej. Jest spychany głębiej, że do podświadomości, tak zwane wyparcie, że ty chwilowo się poczujesz dobrze po takim oczyszczeniu, uzdrowieniu przez kogoś, ale to jest chwilowe, bo ten problem powróci. Jeżeli nie w takiej samej manifestacji, to powróci w innej kokardce, jako niefajna rzeczywistość, czy jako inny problem, który się pojawi w twoim ciele. Tak, kochani, chyba chowajcie się bardziej. Ja proponuję, że tak, może tutaj też pod sceną, na stojąco też można medytować. Też można medytować z ziemią, możecie się połączyć w każdej pozycji. W każdej pozycji, w każdych warunkach. To chwilkę poczekam, aż się przemieścimy. Może tutaj też ławki sobie przynieść. Słuchajcie, te co stoją z boku i tutaj jakoś nieść. Słuchajcie, ja proponuję, że też można na scenę wejść. Właśnie, można wejść na scenę. Usiądźcie sobie na scenie, a ja sobie tutaj stanę troszeczkę dalej. Można za mną i też usiąść, bo przecież nie musicie na mnie patrzeć, prawda? No witam, hej. Coś pięknego, kochani. Piękne dziewicze tereny, piękne widoki. Poezja dla oczu.
To właśnie ten piękny teren Miecia i Stefanka, gdzie planują rozbudowę, aby spotykać się właśnie w gronie wspaniałych ludzi, świadomych ludzi, samoświadomych ludzi, którzy świadomie niosą światło, wyższą świadomość w sobie, we własnych polach energetycznych. Piękne miejsce. Jak tu przyjechałam, przekroczyło to wszelkie moje oczekiwania, naprawdę. Jestem mile, mile zaskoczona. Ogrom, ogrom ludzi przyjechało. Wszyscy gdzieś jeszcze tam dalej, poukrywani. Miejsce, które daje niesamowicie dużo możliwości. I prywatności, i grupowych spotkań, przebywania ze sobą. Naprawdę gorąco polecam to miejsce. Będzie się rozrastało coraz bardziej i coraz bardziej. Piękna, naturalna łączka i te świerszcze. A tu troszeczkę jeszcze wyżej i panorama naszej imprezki. Ludzie się jeszcze zjeżdżają, świerszcze śpiewają. Pięknie.
Dobra, to by było fajnie na tle. A dobra, to już nagrywasz, to nie będę gadać.
I tutaj mamy, kochani, pas startowy i mamy lotnisko u Miecia. Za chwilę podejdziemy bliżej. Także transport jest też zorganizowany oprócz lądowego powietrzny. Za chwilę podejdziemy bliżej. No a tutaj kolejna atrakcja. Właśnie transport powietrzny dla zainteresowanych atrakcją. Mamy tu lotnisko i przyjaciela, który obsługuje tę maszynę. No i takie widoki. Pięknie.
Ubikacji i umywalki. Tam dalej też <clears throat> są kolejne. Tutaj Miecio sobie urzęduje, póki nie będzie miał skończonej odbitówki. Nasz plakat. Festiwal Wdzięczności i Indiańskie Lato, spotkanie osadników Nowej Ziemi. Dodatkowo atrakcja urodziny Stefana. Jest podany plan zajęć. Cały czas się coś dzieje. W tej chwili wszyscy mają przerwę, więc każdy się sobą zajmuje, spacery, rozmowy. Przyjemny klimat.
Idziemy do ciebie, wiesz?
Aha. A tu, kochani, przygotowanie do ogniska wieczornego. Tu się będziemy wieczorem bawić wspólnie.